Chodźcie na górę.
Tak.
O.
Widzę, że umieram.
Lag zabił Elaviona.
No, super.
Elavion chyba umarł.
Zobaczmy, czy przeżyjemy bez niego.
Jest, nie jest technikiem przypadkiem albo co?
Nie jest potrzebny w tej misji.
Okej, dobra.
Hmm.
I nie tylko do tej.
Nie fajnie.
Ale żart.
Weźcie sobie apteczkę, amunicję znaczy się. Szmariu, weź apteczkę, bo jesteś ranny, użyj sobie. Potem podnieś potem to, co masz.
Jak mam się uleczyć? Shift.
E. I weź potem to, co tam miałeś. Okej, i jedziemy w dół.
Może, ale te firewall, te miny z... Ogień z tych min jest tak straszną rzeczą.
Okej, chłopaki. Ja stoję tutaj i będę walił po ścianach, bo oni po ścianach złażą. W związku z tym wy mnie osłaniajcie.
A ja stoję, ja stoję tutaj, mam minę i mi dobrze.
Masz działko. Ustaw działko.
I mam działko.
Zaraz zrzucę wam Teslę tutaj.
Dobra. Nie strzelajcie do mnie, okej?
Gdzie rzucić? Kiedy rzucić Teslę?
Kiedy, kiedy uznasz, że stosowne. Może nie w slow motion.
Chciałem właśnie...
W slow motion można je zabić w close combacie nawet.
Tesla czy co?
Do robale.
A.
Dział...
Rzuć kiedy uznasz, że stosowne.
Moje działko wie lepiej, co my chcemy robić.
Dobra, to rzucę tę Teslę.
A ja tu minę.
Robale.
Co, cofnij się z tą minę, Mario.
Robale.
<laughs> Usuwam się. Za działko.
No dobra.
O Boże, ten ogień, te Tesle. Ten slow.
Fajny widok.
No, te inne są awesome.
Są.
Ty... Żebyś wiedział, bo oni nie mogą przez nie przejść.
Nie mogą i giną.
No nie, nie mogą, zatrzymują się na nich.
Jeszcze Tesla jest.
<laughs> Technicznie rzecz biorąc.
Tak zabawne, że jest.
Teraz ja walę pod ścianę, bo oni tu złażą dużo.
Ja tu postawię drugą minę za chwilę.
On jest...
Dobra.
Wow, to jest tak bardzo overkill.
No, <laughs> dlatego lubię tą postać.
No.
A, a tak się...
Jak już się wprawimy, to możemy przejść na harda z rzeźnią, ale nie martw się Slaanesh. Jak przejdziemy kampanię, ona jest bardzo krótka koniec końców, zagramy w Stefanowski, one są dużo trudniejsze, nie będziesz musiał się, się przejmować.
No wiem, wiem.
Ja znalazłem sporo takich, których ty nie znasz na pewno.
Wiem, wiem. Znaczy, no to jest możliwe, aczkolwiek ja grałem dużo i strasznie mi się podobają te misje fanowe. Są znacznie lepiej przemyślane od tych...
Mam dwadzieścia sześć misji fanowskich, ile ty masz?
Oj, to znacznie więcej, ja miałem chyba z dziesięć tylko.
<laughs>
Ale wiesz, wiesz, ale ja nie miałem z kim grać, a samemu mi się nie, nie bardzo podoba Swarm.
Ops, amunicja.
To jest znacznie fajniejsze, jak się gra drużyną.
No.
E, może jakaś drużynę offline. Jest na to konsola.
Niby można.
Ja tak, ja tak testowałem mapy wszystkie właśnie.
Ale to chodzi... Ale Slaaneshowi, Alan Slaaneshowi chodzi o to, że to się fajnie gra ze znajomymi.
To żadna gra oczywiście, ale... Wiem.
No właśnie.
No, znaczy chodzi o to, że fajnie się strzela do swoich.
Wcale nie. Ja tego nie powiedziałem.
<laughs> Jak to nie?
Już nie ma amunicji w działku, okej, zabieramy się stąd.
No, działko nas wykierowało. O P.
No. Report.
Kto by chciał Irelię nerfić?
Cheat.
Nerf działko.
Report cheats on
O!
Elavion, smutny wniosek jest taki, że jak nie ma technika, nie jesteś potrzebny.
Chodź tutaj. Nie, daj spokój, Elavion jest potrzebny.
Nie, żartuję, żartuję. Nie, nie, nie martw się.
O, będę miał siłę łańcuchową niedługo.
Dobra, biorę. Nie biorę klucza.
Uuu. O
Na następnym
Tyle
matko, ile
poziomie.
killi.
expa.
Następny poziom będę miał za chwilę. Po tej misji będę miał następny poziom.
Mam miniguna E A F, który jest z tego co pamiętam słabszy od zwykłego, ale...
Dostałem snajper.
O, też mam te fajne miny. Jej.
Tak?
Ale i tak ich sobie nie poużywasz.
No.
Znaczy on nie musi grać technikiem, jeśli nic nie wymaga technika.
No tak, to jest fakt.
No tak.
Znaczy to nie będziemy mieli skanera, wiecie, to wtedy nie będziemy mieli skanera.
Wtedy fajnie się gra na dwóch oficerach.
A radar jest fajny.
Mamy skaner? Co on robi?
Radar w prawym dolnym rogu, ty go, ty go generujesz.
No. Bez
A, spoko.
Nawet ma...
ciebie nie mamy skanera.
Nawet jeden technik ma mniejszy, a drugi większy zasięg na skanerze.
Nawet na niego nie patrzę, szczerze mówiąc.
A ja, ja często.
Ja też.
Jest bardzo, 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 bardzo przydatny, Slaanesh potwierdzi.
No, zresetowało mi się Warjill.
To...
Nie martw się, Slaanesh, pierwsze misje są trudne, ale potem już...
Jako, jako weteran tej...
Pod pierwsze misje są łatwe, potem trudne.
Jak... No wiem, wiem.
Ale nie widzę w tym roomie.
Ja, jako weteran tej gry z Alanem potwierdzamy to.
Czy ta misja wymaga technika?
Zaraz się dowiemy.
Alan, u mnie masz pierwszy poziom, czemu?
Może się nie załadowała gra u mnie, wiesz?
Tak też być może. O! Poczekajcie moment.
Nie, tu chyba nie wymaga technika.
A to jest napisane, czy... To jest w misji napisane, czy wymaga technika, czy nie.
Będziesz z autoganem latał, Elavion?
Właśnie się zastanawiam. Aha, żeby mieć tamtą fajną tą.
Nie ma. Musisz grać Sarge'a, żebyś to...
Tą fajną minę muszę mieć tamtą postać.
Sarge'a, tak, ty, y, oficera.
A, starczy w ogóle. Dobra. Eee, gdzie jest ta mina?
Na samym końcu tego, co masz odblokowane.
Na samym końcu.
A, jest.
A, i Elavion, pa, pa, pamiętaj, że te, że te miny kładziesz praktycznie sam pod siebie, więc musisz podejść tam, gdzie chcesz się położyć, a nie możesz ich rzucić.
Jolo.
Nie możesz, to nie ma sensu, Elavion. Więcej amunicji masz w paczce z amunicją niż w zapasowej broni.
Czemu?
No.
Tak, ale w ten sposób nie muszę przeładowywać.
Nie.
Broń, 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 która się...
Aż mi, aż mi się sko- słuchaj, aż mi skojarzył ten obrazek gościa łażącego z pięcioma peczęgami na plecach i komentarz because reloading is for pussies.
<laughs> Wow.
Ta misja wymaga technika.
Stary, postać...
Ta misja wymaga przynajmniej jednego technika.
Elavion.
O, postać e,
Slaanesh?
Tak?
Krzyśka nosi cztery plazma pistole i po prostu je zamienia.
<laughs>
Gotów.
No i dobrze, po co ci, co, po co ci inny sprzęt? Już mogę startować? Wszyscy wzięli co chcieli?
Tak.
Ja zawsze idę z tym samym.
Nie.
Oho, ta misja jest już trudna.
Ja też.
Czekajcie, czekajcie.
O, to...
I gdzie jest mapa? Pod tabem? Gdzie jest mapa? Pod tabem, okej, chłopaki.
Yy, tab i rysujecie.
Tak.
Idziemy tędy. Tutaj Elavion otwiera drzwi. L <clears throat>
Co się stało?
<laughs> Przestań rysować.
Kto to rysuje?
Nie. N I E. Zainteresowani?
Idziemy tędy. Elavion spawa za nami drzwi. Następnie wbijamy tutaj. Bronimy się, a potem idziemy w górę.
A! O, pamiętam, to jest ta fajna misja.
To ja tu postawię działko.
Tędy idziemy, tak. E, nie, dział, działko... Nie, to mi...
Tak, do, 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 dobrze, wybierz, bo tam jest okno.
A nie działko tutaj?
Tak, faktycznie, dział, działko będzie tutaj, tutaj jest działko potrzebne.
A z tego co pamiętam, to tutaj jest boss. Tak? Tutaj taki.
Nie.
Nie?
Tutaj, nie. Tutaj jest działko potrzebne.
Jak to nie? A to nie był przypadkiem helikopter z tej strony?
A, faktycznie, to jest helikopter, racja.
No, i on tak...
Tu będzie działko.
To, no tak, tam na moście będzie potrzebne. No dobra, to jo, idziemy.
Tu będzie działko, okej. Tu będzie działko. Okej, idziecie za mną w takim razie. Uwaga, bo to spadają z dachu. Trzymać szyk.
Trzymać szyk. Eleven widzę jakieś dance, dzikie balety odstawia. Ała.
Elavion, od... drzwi, otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Uwaga na bombę tutaj. Materiał wybuchowy.
Elavion, drzwi z przodu, otwórz je.
O!
Otwórz drzwi, proszę cię, Elavion.
Zeslowowałem ci.
Mam lagi?
Drzwi!
Drzwi, nie lagi.
Idę.
Nie chcemy lagów.
<laughs> Sobie drzwi nie lagi.
No, fajnie, że dajecie mnie bić.
No, też mnie to cieszy.
Ten mur po prostu.
Spawaj za nami. Spawaj za nami.
Ej, no dobry, spaliłeś na nim z dziesięciu typa.
No, on jest genialny. O, o.
Aczkolwiek i tak wolę te miny na późniejszy level, gdzie masz kurde dziesięć min naraz rzucasz i masz ich dziesięć rzutów. To jest bardziej destrukcyjne.
Wow. Bo coś mnie po prostu uderzyło i zabrało pół H P.
To wcale nie ja.
P.
Wcale, wcale.
Okej.
Au, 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 au. Przy okazji, tym razem nie chcecie, żebyśmy, żebym zginął. Dobra, ja spawam, ty rzucaj apteczkę, ale tak, żebym mnie objęła, kurwa.
Apteczka.
Dziękuję. Przynajmniej raz zrobiłeś to.
Chodź tu, Slaanesh. Okej. Slaanesh, ustaw działko w którąkolwiek w sumie stronę. Znaczy, to nie będę ubijać za bardzo jeszcze, więc nie wiem.
Wiesz co, ja je stawiam, bo tutaj przez okno i przez drzwi wbijają.
Tu ustaw działko, w tę stronę.
Tak, to jest dobre miejsce.
A, dobra, kurde.
Jest dobrze, bo są dwa wejścia.
A potem jak skończysz desiwy, rozsłaniaj z lewej drzwi. Rozsłaniam cię, Elavion, już.
Okej.
To z lewej, tak? No to ja będę tu, ja tutaj będę tutaj trochę je przytrzymywał.
Wydaje mi się, że ktoś zapomniał je zaspawać.
No co jest?
Dobra, jeden flaming tutaj.
Ojej, oj.
Super, nie mogę hakować.
Czemu nie?
Dlaczego?
Bo mi laguje i mi rozłącza wszystko.
Zresetuj router.
Dobra, chyba zhakowałem, ale nie wiem.
A już możesz dalej hakować, czy nie?
Nie mogę? Lol.
Oj.
Kurde.
O, dobra. Udało się.
Musimy stać na krawędzi.
Było.
Co się dzieje?
Chyba.
Ej, zabijajcie ich.
Elavion jakoś osłania. No.
Czemu tam do niego podeszli?
Z drzwi niezaspawanej z prawej, z lewej strony.
No, tak też może być.
Nie zaspawaliśmy drugich drzwi, tylko jedne. Elavion? Możesz coś zrobić swoim internetem?
Słucham. Nic z tym nie zrobię.
Możesz coś zrobić? Bo działało lepiej wcześniej. Czemu teraz nagle tak działa beznadziejnie?
No.
Bo ten router jest zwalony i ma humory.
Dobra, jeszcze raz.
Chyba złe dzisiaj.
Jeszcze raz.
Au.
Tym razem spawamy te drzwi, chciałem powiedzieć tutaj.
Może ja zostanę w takim razie technikiem.
No,
Spawamy.
no to można tak zrobić, bo medyk potrzebuje mniej
Moment, bo mi się ale
Slaanesh, używasz Flamera.
konkretnego sprzętu niż technik.
I tak możesz zostać technikiem, i tak używasz Flamera.
Ale nie mogę wtedy używać min, a miny plus flamer S O P.
No, nie, dobra, Slaanesha zostawimy. Chyba że Elavion weźmie miny. Chociaż nie, Slaanesh wie, kiedy je rzucać.
Spawamy oby parę drzwi.
Znaczy wiesz, ja mam takie o tyle doświadczenie, że zawsze grałem technikiem.
Gotów.
Znaczy nie technikiem, tylko tym, oficerem. Od zawsze i po prostu już przywykłem już do tego.
No.
Ale mogę, mogę grać technikiem jak chcecie, bo też się bawiłem chwilę nim.
No, dobra, to ja wezmę technikę.
No, jestem oficerem.
Tylko powiem ci, że z technikiem jest taki problem, że jak mam flamer, to nie powinienem i jestem technikiem, to nie powinienem iść z tyłu, bo mi dłużej zajmuje dobiegnięcie do punktu i spawanie go.
Ale z drugiej strony lepiej ci idzie spawanie drzwi, bo jesteś na końcu.
No tak, ale z kolei otwieranie drzwi jest straszne. I, i nie mamy dobrej osłony z tyłu wtedy, bo flamer jest zajęty.
Ja idę. Ja robię tę osłonę z tyłu.
No tak, wtedy tak. Dobra,
No.
Ale okej.
bądź technikiem, zobaczymy, jak wyjdzie.
Slaanesh technikuła?
Tak.
Dobra, trudno.
No dobra, as you wish, my friend.
Boże, ale może to ze specjalistów zbrojenia. Chyba chciałeś z, z, z oficerem latać, ale te miny zobaczyć.
nie, nie, tak, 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 tak. Który oficer jest lepszy?
Mm, to ten, którym grałem.
Nie ma czegoś jak lepszy. Nie ma czegoś jak lepszy oficer. Ale chyba więcej min i tak dalej ma Jagger.
Ale jak nie używam Vindicatora, to chyba lepiej jest wziąć tego na górze, tak?
Jaggera. Jak nie uży...
Poczekaj, zaraz ci powiem.
Jagger ma więcej, ma więcej min, więc...
Aha, dobra.
No, dlatego ja grałem Jaggerem. I on ma bonus do tych min większy.
Mhm.
Dobra, wezmę apteczkę po prostu.
Dobra, czyli ja idę z tyłu, jak są drzwi, to mi mówicie, ja lecę naprzód, bawię się w to.
Slaanesh dalej bierzesz Tareta?
No.
Tak, tak.
Dobra.
To lecimy. Lecimy.
Okej.
Postaramy się nie zginąć.
O jest.
Okej, gotowi?
O kurczę. Nie jestem żółty. Nie rozumiem.
Gotowi?
Tak.
Dobra, trzymajcie szyk.
<laughs> Nie, nie, to jest bardzo zły pomysł, bo już nas atakują.
Złym pomysłem jest to, że ja nie mam miny idąc na końcu. Ale poza tym nie jest źle.
Po prostu mów mi, kiedy mam je rzucać.
Od, odspawaj drzwi.
Otwarte, zapraszam panów do środka.
Okej, zaspawaj je za nami, proszę. Zaspawaj je za nami.
No Eleven przed te drzwi, żeby zginęły jak ten...
Jak czym się rzuca?
Shift.
Ja zmieniłem, ale shift myśli nie tak.
Shift plus to.
Ja mam na domyślnym shifcie, przywykłem.
Dobra, receiver, zas-, zaspawaj.
Aha. Alan
Chodź,
Najpierw rozpawam
mówi, że
Elavion.
te...
czym?
Elavion, chodź, chodź, chodź.
Ej! Zostawiliście mnie tam.
Hmm.
Nie ma sensu, coś mi się wydaje się nagrywać.
M może...
Próbowałem rozkminić, czym się rzuca miny.
Może ja wezmę jednak tego oficera.
Nie no, ale Elavion się nie, dzisiaj nie, nie ten.
Nie, po prostu powiedz... Po prostu powiedzcie mi, czym się rzuca miny, goddammit.
Powiedziałem shift.
Dobra, no nie zmienia to postaci rzeczy, że już i tak skończył
Shift nie działa, shift to Jakuta.
Wejdź sobie Escape Option klawiatura.
się nam czas. Ej.
Tak, właśnie to robię.
Ej.
Tak?
Nie zmienia to postaci rzeczy, że już nam się skończył czas.
No, no co, drzwi spawam.
Okej.
Więc no, następnym razem. Może wtedy internet będzie działał.
Okej.
No dobra. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.
Tak, cześć.
Hej!
Jak to czas się skończył?
<laughs>